Dzień dobry, dzień dobry. Witam w drugim odcinku mojego podcastu Stan Skupienia. <laughs> Tak, wiem, że minęło 6 miesięcy, czas bardzo szybko leci, nawet nie wiem, kiedy to minęło. Natomiast dzień, w którym nagrywam ten odcinek, jest dla mnie bardzo szczególny. 21 czerwca, przesilenie letnie, taniec mroku, ciemności ze światłem, święto światła. Gdzieś w internecie też widziałam bardzo fajny opis tego dnia, że przesilenie letnie to właśnie święto światła, tego światła, które mamy w sobie, ale też święto własnego istnienia i że to czas dobry na to, by pozwolić ujawnić się swojemu prawdziwemu ja, pozwolić mu zabłysnąć. Także jest moc. W miejscu, w którym mieszkam, swoją drogą były już od rana dwie burze, więc moc jest przeogromna i ja ją bardzo czuję. Ten odcinek tak naprawdę chodził za mną już od dłuższego czasu, <laughs> natomiast właśnie okoliczności związane z przesileniem letnim i ta moc tego dnia bardzo, bardzo zmobilizowała mnie do tego, żeby usiąść i wyrazić to wszystko, co jest teraz we mnie. Natomiast zanim przejdę do mówienia, czy też przekazywania tego, co dzisiaj chciałabym wyrazić, myślę, że warto byłoby w dużym skrócie powiedzieć, co się ze mną działo przez ten czas, czyli dosłownie <laughs> gdzie byłam, jak mnie nie było. A działo się przez ten czas bardzo dużo, bardzo wiele doświadczeń mnie spotkało i to takich, które fundowały mi sporo zwrotów akcji, sporą ilość emocji, które potrzebowały, czy też ja potrzebowałam przez siebie przepuścić, zintegrować. Natomiast gdybym miała tak rzeczywiście skupić się na konkretach, to na pewno mogę powiedzieć, że uczyłam się robić warsztaty, uczyłam się opracowywać profesjonalny konspekt, nawet udało mi się odpalić mój pierwszy warsztat online dla moich znajomych. Warsztat bardzo się spodobał swoją drogą, więc będzie tutaj na pewno kontynuacja, kiedy czas pokaże. Natomiast oprócz tego, co jest ciekawe, zawołała mnie praca z energią. To była też rzecz, która chodziła za mną już od dłuższego czasu. Na czym polega ta praca z energią? Zaczęłam uczyć się reiki. Za chwilę tak naprawdę kończę kurs drugiego stopnia i już powoli zaczynam. Tak naprawdę zaczęłam już robić zabiegi reiki na odległość. Na ten moment uczę się łączyć pracę coachingową z pracą z energią, czyli pracą z reiki.
Widzę sama też, oczywiście jeśli chodzi o proces zmiany i o proces coachingowy, praca na poziomie mentalnym to jest pierwsza rzecz, od której trzeba zacząć moim zdaniem. Wszystko zaczyna się od głowy. <laughs> Wszystko tak naprawdę jest w naszej głowie, więc popracowanie z tym jest bardzo istotne. Natomiast widzę też sama po sobie, jak praca z energią pięknie dopełnia procesy coachingowe, te procesy mentalne, które się dzieją podczas pracy coachingowej. No nie da się ukryć, że my ludzie jesteśmy tak naprawdę istotami wielowymiarowymi, istotami bardzo złożonymi i owszem, co prawda żyjemy w świecie opartym mocno na umyśle, ale umysł to nie wszystko, absolutnie. Mamy oprócz tego jeszcze duszę, mamy ciało i tak naprawdę praca na wielu poziomach, czyli właśnie na poziomie mentalnym i na poziomie energetycznym, jest po to, żeby pomóc to scalić, pomóc to połączyć i z tego poziomu tworzyć dalej swoje życie, co już zupełnie, zupełnie jest inną historią. Swoją drogą mam też wrażenie, że to jest bardzo dobry temat na kompletnie osobny odcinek, także może za jakiś czas coś o tym więcej powiem, nagram. Co jeszcze się działo oprócz tego, co już powiedziałam? Wydarzenie, które ewidentnie bardzo mnie zmieniło, coś we mnie zupełnie przeklikało i przyznam szczerze, że zupełnie patrzę inaczej teraz na wiele rzeczy, włącznie ze śmiercią. Chodzi tutaj konkretnie o to, że po 12 latach odeszła moja ukochana kotka, miała na imię Łapcia i ktoś mógł powiedzieć, o czym ty w ogóle mówisz, ale jak najbardziej zdaję sobie sprawę z tego, o czym mówię, dlatego że dla mnie więzi ze zwierzętami są bardzo ważne. Dla mnie w ogóle zwierzęta mają pewnego rodzaju, nazwałabym to, pierwotną mądrość i to jest ten rodzaj mądrości, o którym ludzie sobie przypominają, kiedy zaczynają łączyć się ze swoim sercem, zaczynają słuchać swojej intuicji, swojego ciała i zaczynają za tym podążać. Wtedy właśnie człowiek przypomina sobie o czymś takim jak ta pierwotna mądrość, która jest w nim od zawsze. To na pewno. Mnie też osobiście bardzo bliskie jest pojęcie używane przez rdzennych mieszkańców Hawajów, pojęcie kahun, które oznacza opiekuna, strażnika, towarzysza właśnie w relacji ze zwierzętami, w relacji człowieka ze zwierzętami.
Kahun to ktoś, kto chroni zwierzę, opiekuje się nim, daje mu miłość, daje mu czas, uwagę. I co ciekawe, wśród tych ludzi zupełnie nie ma miejsca na takie określenie jak właściciel. Ale co z tą moją kochaną łapcią? Otóż na początku tego roku został u niej zdiagnozowany rak wątroby. Ostatnie stadium, czyli beznadziejne. Czego ja oczywiście zupełnie nie przyjęłam do wiadomości, więc automatycznie odpaliła się we mnie rola zbawiciela, którą ja już tak naprawdę rozpracowuję w sobie od jakiegoś czasu i obserwuję ją sobie uważnie. I w tamtym momencie, w którym dowiedziałam się o tej diagnozie, ja za wszelką cenę przyrzekłam sobie na absolutnie wszystko, że stanę na rzęsach na wszystkim, na czym tylko się da. Ja ją uratuję, ja ją uzdrowię, ja to zrobię. Zupełnie nie chciałam przyjąć do wiadomości tego, że ona może odejść. Tak po prostu. I z perspektywy czasu widzę, jak ogromna to była dla mnie lekcja pokory i akceptacji. Lekcja uczenia się patrzenia na rzeczy takimi, jakie są naprawdę. Bez żadnych etykietek, bez żadnych interpretacji, określeń, czegokolwiek. I ta lekcja akceptacji i pokory jednocześnie trochę trwała. Ja się bardzo długo szarpałam, bardzo długo nie chciałam odpuścić, zrezygnować. Natomiast fakty mówiły same za siebie. Jej choroba postępowała bardzo szybko, jej stan się bardzo szybko pogarszał. No i ewidentnie wszystko prowadziło do tego, że ona po prostu umrze. I w którymś momencie po prostu już do mnie dotarło, że pora odpuścić, że nie na wszystko ja mam wpływ. Nie mam wpływu zupełnie na to, co się dzieje na zewnątrz. Absolutnie. Poddałam się, mogę powiedzieć nawet, że padłam, płakałam bardzo dużo, potrzebowałam się bardzo, bardzo mocno wypłakać. Natomiast skoro już <laughs> dotarło do mnie, że nie mam wpływu na to, co się dzieje, no to zaczęłam siebie pytać, na co tak naprawdę ja mam wpływ i co ja mogę z tym wszystkim zrobić. I przyszło do mnie, że najlepiej dla mnie i dla niej będzie czerpać z tego czasu, który nam pozostał, najwięcej jak się da, żeby wspierać ją w tym czasie najbardziej jak się da, na tyle, na ile mogę zwiększyć jej komfort i żeby także zadbać o siebie.
To, co czułam w tamtym czasie, to jest dosyć ciekawe, dlatego że nazwałabym to mieszanką smutku i wdzięczności jednocześnie. Smutku, bo wiedziałam, że tak naprawdę to jest już pożegnanie, a z drugiej strony wdzięczności, bo starałam się rzeczywiście czerpać z każdej chwili, która była nam dana, wszystko, absolutnie wszystko. I widzę też z perspektywy czasu, że fakt, że się poddałam, bardzo pomógł mi też przeżyć jej odejście z tego świata świadomie. Miałam też w tym czasie bardzo dużo ciekawych wglądów, o których też opowiem innym razem. Też właśnie wglądy dotyczące śmierci, dotyczące tego, co tutaj tak naprawdę mamy do zrobienia i że mamy rzeczywiście ograniczony czas i warto go wykorzystać. Ale dlaczego ja o tym wszystkim mówię? No właśnie. Ten wstęp <laughs> był dosyć przydługawy. Skąd to się wzięło, że o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że właśnie podczas tego doświadczenia z moją kotką ja poczułam bardzo mocno, jak ważna jest akceptacja w procesie zmian. Akceptacja, do której droga bywa kręta, ale tak naprawdę jest warta przejścia, przeżycia, bo tak naprawdę bez akceptacji nie jesteśmy w stanie ruszyć do przodu. Absolutnie. Ja mam też wrażenie, patrząc na swoje doświadczenia i na mój własny proces zmiany, że ta nauka akceptacji, ona się nigdy nie kończy. To nie jest tak, że przychodzi jakiś moment i od tego momentu akceptacja po prostu się sama włącza. Mam wrażenie, że to przez cały czas trzeba rozpracowywać na nowo. Tylko te wszystkie doświadczenia, które nam się przydarzają, one odpalają w nas jakby pracę nad tą akceptacją na zupełnie innych poziomach niż poprzednio. Tak jak to wspomniałam, ja sama jestem w procesie bardzo dużej zmiany, bardzo dużej transformacji. Nazwałabym, że jestem obecnie w stanie pomiędzy. I ten stan jest bardzo wymagającym stanem. Dlatego, że ja jedną nogą jestem jeszcze w starym świecie, jedną już w nowym. I tutaj można powiedzieć, że to jest moment, kiedy wiesz, że wystartowałaś, ale jeszcze nie wylądowałaś. No i właśnie, ja jestem cały czas w ruchu.
Jestem pomiędzy czymś, co nazwałabym odwagą skoku, a ciekawością jego efektów. Natomiast też wiem z własnego doświadczenia, jak bardzo wymagający jest to stan. Stan, który wymaga ogromnej cierpliwości, zaufania do siebie. Dosłownie też bycia w tym momencie, bycia z własnymi emocjami, uważności na te emocje, dlatego że nie ma co ukrywać. Pojawia się też frustracja, pojawia się wywieranie na siebie presji, parcie do przodu, wymuszanie jakiegoś działania, które przynosi zupełnie odwrotny skutek od zamierzonego. I to jest zupełnie, zupełnie niepotrzebne. I wiem też z własnego doświadczenia, jak łatwo wpaść w pewnego rodzaju paradoks, który nazwałabym energią oddalania, dlatego że zaczynamy skupiać się na tym, jak bardzo jest nam źle w tym starym świecie, jak bardzo nie chcemy tam być, jak bardzo chcemy stamtąd uciec i mamy już tego dosyć. I tak naprawdę niestety zasilamy swoją energią to, czego już nie chcemy, to, co już po prostu nam nie służy. Energia podąża za uwagą, to jest coś, o czym się bardzo, bardzo dużo mówi obecnie i to jest prawda. I w tym przypadku przecież chodzi nam o coś zupełnie innego, czyli o to, żeby skoncentrować się na tym, dokąd idziemy, na tym kierunku, na tym, do czego nas ciągnie, co nas woła, co jest ewidentnie zgodne z naszym sercem, co wypływa z naszego serca, z głębi. I żeby skupić się na tym, dosłownie na tworzeniu swojego życia, dokładnie zgodnie z tym, co nam w duszy gra. I tak na marginesie myślę, że warto też dodać, że no właśnie, dlatego na sesjach coachingowych, gdy sobie pracujemy nad jakimś konkretnym tematem, bardzo ważne jest, żeby ta intencja, czy też energia tego tematu była właśnie pozytywna. Energia oddalania się niestety to nie jest zupełnie to, nad czym chcemy pracować. Zupełnie inaczej brzmi temat na przykład chcę odejść z etatu, niż chcę dla siebie spełnionego życia i więcej szczęścia w swoim życiu. Jeśli chodzi o ten stan pomiędzy, to na pewno mogę powiedzieć, że ta drama po prostu będzie się pojawiać. To nie jest nic niezwykłego, to nie jest tak, że jeśli za pierwszym razem zauważymy u siebie coś takiego, to potem już jej nie będzie wcale. Ona będzie wracać, z czasem będzie wracać, bo wszystko to, co gdzieś tam nas spotyka, odpala w nas różnego rodzaju schematy jeden po drugim i to jest całkowicie normalne, że ta drama będzie wracać.
Że to, co do tej pory nas uwierało, zacznie uwierać jeszcze mocniej, jeszcze bardziej, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że no właśnie, ponieważ wszystko jest po coś, to też jest po to, żeby nam przypomnieć, że dosłownie czas ruszyć do przodu, że to nie jest dla nas dobre miejsce, bo tak naprawdę życie ma dla nas coś lepszego i to od nas zależy, czy my za tym pójdziemy, czy może jednak niestety utkniemy we własnej dramie. I tu przy okazji pojawia się pytanie, no dobra, ale jeśli pojawia się drama, to co? No, przeżyć ją, poczuć, jak najbardziej, przepuścić przez siebie te wszystkie emocje, a jest ich sporo przecież, kiedy drama się pojawia. Pozwolić sobie na podramatyzowanie, na wypuszczenie tych wszystkich emocji, które się pojawiają, nawrzucać, ponarzekać, pomarudzić. Na serio. Oczywiście nawrzucać może bardziej w poduszkę niż na kogoś bliskiego. Natomiast nie da się ukryć, że my jako ludzie jesteśmy istotami czującymi, mamy te emocje i tak się składa, że żyjemy naprawdę w bardzo sprzyjających czasach do tego, żeby uczyć się pracować ze swoimi emocjami. Niekoniecznie radzić sobie, ja nie przepadam za tym określeniem, nie lubię, kiedy ktoś mówi radzić sobie z własnymi emocjami. Bardziej powiedziałabym nauczyć się pracować z własnymi emocjami, nauczyć się je przeżywać, nauczyć się rozumieć, a przede wszystkim czuć, emocje trzeba czuć, ale też chodzi o to, żeby poczuć, jaką wiadomość one dla nas niosą. I naprawdę warto wykorzystać to, że teraz jest bardzo dużo specjalistów, bardzo dużo technik na to, żeby pomóc sobie w pracy z emocjami. I wracając do naszej dramy, kiedy już przepuścimy przez siebie te wszystkie emocje, które się w nas pojawiły i kiedy już opadnie ten kurz emocjonalny, to w tym momencie robi nam się miejsce na podejście zwane transformującą obecnością. Twórcą tego podejścia jest Alan Seale, inspirujący mówca, nauczyciel i mentor. I to jest bardzo ciekawe podejście, teoria, podejście, jak zwał, tak zwał. A w ramach tej teorii jest kilka poziomów. Poziom dramatu, który jest już za nami, poziom sytuacji, wyboru i możliwości. O co tu chodzi? Jakbym tak miała jednym zdaniem opisać esencję tej teorii, to powiedziałabym, że to jest przejście z takiego stanu, o Boże, dlaczego to znowu mi się przydarza, do stanu, w którym ja pytam siebie, czego mnie ta sytuacja uczy, czego uczę się o sobie i jak wybieram zareagować następnym razem. Ale po kolei.
Biorąc pod uwagę, że już ten poziom dramy mamy za sobą i już te emocje opadły, to w tym momencie warto się zatrzymać i tak naprawdę sobie poobserwować to, co się dzieje, dosłownie skupić się na faktach. Swoją drogą ja polecam wypisać sobie te pytania i wracać do nich, bo rzeczywiście można wyciągnąć z tego bardzo ciekawą naukę dla siebie i bardzo dużo się dowiedzieć też o sobie. Ale wracając do tematu, warto się zatrzymać, poobserwować to, co się dzieje, nazwać to, co się wydarza na naszych oczach i tak jak powiedziałam, skupić się na faktach. I kolejne pytanie, jakie warto sobie tutaj zadać, to co tutaj trzeba zrobić, a co tak naprawdę ja wmawiam sobie, że muszę zrobić. Bo to jest różnica. Co mogę zrobić, by to naprawić? Z naciskiem na mogę, nie muszę. I te pytania, o których powiedziałam, one dotyczą poziomu sytuacji, poziomu, który pokazuje bardzo mocno, jak ważna jest nasza obecność, jak ważne jest przyglądanie się własnym myślom, emocjom, bycie z tymi emocjami, jak ważna też jest zmiana perspektywy, spojrzenie na daną sytuację oczami drugiego człowieka, na przykład co o tej sytuacji mógłby powiedzieć ktoś, kto jest mi bliski. I to zatrzymanie się jest nam bardzo, bardzo potrzebne po to, żeby przejść z takiego mocowania się, z takiego siłowania się z sytuacją do ciekawości, do otwartości na, no właśnie, na poszukiwanie rozwiązania. I tutaj płynnie przechodzimy do poziomu wyboru, poziomu, w którym tak naprawdę już zaczynamy dotykać akceptacji. My otwieramy się tutaj na uznanie tego faktu, że my absolutnie nie jesteśmy w stanie zmienić tych okoliczności lub sytuacji od razu, ale jesteśmy w stanie wybrać, kim będziemy w tej sytuacji. Co wybierzemy, skoro nie chcemy już kręcić się w kółko, skoro wiemy, że tego typu zachowanie po prostu nas męczy. I na tym poziomie pytania, które mogą pomóc dokopać się głębiej, to co jest dla mnie najważniejsze w tej sytuacji, czego tak naprawdę teraz potrzebuję, na co mam wpływ, a na co nie mam wpływu. Jaką rolę odgrywam w tej sytuacji, jaką rolę odgrywają inni w tej sytuacji. W jaki sposób współtworzę tę sytuację, kim jestem w tej sytuacji, kim wybieram, że będę.
Jaka jest moja automatyczna reakcja na to, co się dzieje? Jakie zachowanie tutaj wybieram? Jak inaczej chcę zareagować? Co zrobić, by nie utknąć w dramacie i działaniu i poszukać większego sensu tego, co mnie spotyka? Te pytania bardzo mocno otwierają głowę i nakierowują nasze myślenie na poszukiwanie rozwiązania, w szczególności te dwa ostatnie. One też świetnie wybijają nas z takiego tunelowego myślenia, które przecież automatycznie się gdzieś tam potrafi pojawić w takich sytuacjach. I dzięki tym pytaniom idziemy dalej. Przechodzimy do kolejnego poziomu, poziomu możliwości. I to jest poziom, który zaprasza nas do współdziałania z życiem, do współtworzenia z życiem, do tego, żeby reagować świadomie na to, co się dzieje w naszym życiu, żeby wziąć odpowiedzialność w końcu za swoje reakcje. I powiedziałabym, że ten poziom zaprasza nas do tak naprawdę jeszcze głębszego wsłuchania się w siebie, do ciekawości na jeszcze głębszym poziomie, ale też odwagi, by zadać sobie kolejne pytania. I te pytania to, co ta sytuacja chce mi powiedzieć? Jaka mądrość płynie z tej sytuacji? Czego ta sytuacja mnie uczy? Jakie dostrzegam teraz nowe możliwości? Czego nie widziałam wcześniej, a bałam się dostrzec? Czego nowego nauczyłam się o sobie i innych? Do bycia kim zaprasza mnie ta sytuacja? Do czego mnie zaprasza? Jaki będzie mój następny krok? Nie ma co ukrywać, że te pytania nie należą do łatwych, natomiast praca nad tymi pytaniami jest tego warta, jest warta tego efektu, który pojawia się w naszych odpowiedziach. Warto je sobie rzeczywiście zadać, dosłownie, żeby poszukać innej drogi i tak jak wspomniałam, żeby oderwać się od tego tunelowego myślenia, które jest nieodłączne, jeśli chodzi o dramę. To jest jakby taka pierwsza reakcja. Jesteśmy ludźmi, więc to jest całkowicie normalne, że takie rzeczy się w nas pojawiają. Tak jak wspomniałam, to nie jest tak, że raz sobie coś przerobimy i później już to nie wróci. To będzie wracać. Ale mając odpowiednie narzędzia, jest zupełnie inaczej, bo wiemy, że mamy jakby taki zestaw pierwszej pomocy, którego możemy użyć w takich sytuacjach, żeby pójść dalej. Nie zmienia to jednak faktu, że praca z tymi pytaniami, że zadawanie sobie tych pytań, wymaga jednak od nas sporej dawki odwagi, cierpliwości i też przede wszystkim wyrozumiałości dla siebie i dla innych, którzy biorą udział akurat w danych sytuacjach, w naszych dramach.
Potrzeba też rzeczywiście dać sobie czas na to, żeby popracować z tymi pytaniami. To nie jest łatwe, ja sobie też zdaję z tego sprawę. Natomiast jeśli ty nie do końca na przykład czujesz się na siłach, żeby popracować z tymi pytaniami, ale jednocześnie też masz już serdecznie dosyć swojej dramy i sytuacji, w której tkwisz, ja jak najbardziej mogę Ci zaoferować swoje wsparcie w postaci sesji coachingowej, także bardzo serdecznie Cię zapraszam do siebie. Możesz do mnie napisać wiadomość lub maila. Dane są na Instagramie. No ale właśnie, idąc powoli w stronę wniosków z tego odcinka, co się tutaj nasuwa? Na pewno to, że bez akceptacji tego, co jest, tego, co aktualnie dzieje się w naszym życiu, my nie ruszymy do przodu. Absolutnie nie zmienimy tego, co nas uwiera, tego, co nas męczy, tego, co czujemy, że już nam zupełnie nie służy i że już tego dla siebie nie chcemy. Na pewno faktem jest, że droga do akceptacji wiedzie poprzez ciekawość, poprzez uważność, ale też odwagę, odwagę do wzięcia odpowiedzialności za własne reakcje, za własne doświadczenia i przede wszystkim za jakość naszego życia. Nawet jeśli postrzegamy jakąś sytuację, która nas spotyka jako dramę, to nadal jest tak naprawdę nasza interpretacja. Bo koniec końców każda sytuacja, nawet jeśli odczytujemy ją na początku jako trudną, jest dla nas takim swego rodzaju prezentem i to, co w niej jest dobre, ma szansę ujawnić się później, ujawnić się właśnie wtedy, gdy zadbamy w sobie o to, by stworzyć przestrzeń na akceptację, przestrzeń w sobie na akceptację. I też nawiązując do tego, o czym mówiłam na początku, czyli o tym, że nagrywam ten odcinek w dzień przesilenia letniego, czyli w święto światła, ta akceptacja jest właśnie dla nas takim światłem, światłem, które my tak naprawdę mamy w sobie i na które potrzebujemy stworzyć przestrzeń w sobie, bo ta akceptacja prowadzi nas do tego, żeby ruszyć do przodu, żeby ruszyć z miejsca i iść dokładnie w tym kierunku, które nas woła. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i życzę Ci powodzenia w pracy nad tymi pytaniami, o których dzisiaj mówiłam. Do usłyszenia następnym razem.